Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl. Wydawnictwo Bellona zaprasza do wysłuchania audiobooka pod tytułem Bitwa o Jawę. Autor Witold Supiński. Czyta Adam Bauman. Nagrania Audiotales. Po skarby południa. Konwój złożony z 10 transportowców, załadowany żołnierzami 124 Pułku Piechoty i specjalnego oddziału desantowego Yokosuka, był parokrotnie atakowany w drodze przez nieliczne samoloty nieprzyjacielskie. Nawet interesujące widowisko i zresztą dla Japończyków niezbyt groźne. Na niebie wykwitły chmurki wybuchów pocisków przeciwlotniczych, kilka wysokich słupów wody wzbiło się w górę w przyzwoitej odległości od okrętów i wkrótce było już po wszystkim. Wieczór poprzedzający lądowanie na Borneo i następująca po nim noc miały jednak głęboko wryć się w pamięć żołnierzy Nipponu. Ciszę panującą na morzu rozdarł nagle głuchy huk. Ciemności rozświetlił czerwony błysk i przy burcie jednego z transportowców wytrysnął wysoko gejzer wody. Ciemne sylwetki niszczycieli eskorty przemknęły wzdłuż statków konwoju w poszukiwaniu niewidocznego wroga, lecz po chwili nastąpiła druga eksplozja, później trzecia i czwarta. Dwa transportowce tonęły, dwa następne zostały poważnie uszkodzone, lecz zdołano je uratować. Matsuo Kamata, młody żołnierz z oddziału Yokosuka, znajdujący się na pokładzie jednego z ocalałych transportowców, zaciskał w bezsilnej wściekłości dłonie na relingu, bezskutecznie usiłując dojrzeć niewidzialnego wroga. To jest podłe, myślał. Taki podstępny atak z ukrycia. Perfidny Albion. Nie przyszło mu przy tym do głowy, że kodeks samurajów Bushido, na którego tradycję od lat powoływał się japoński militaryzm, własnym bojownikom wręcz zalecał stosowanie najbardziej perfidnych podstępów. Niesłusznie jednak posądzał Anglików o wykonanie tego udanego napadu. Rzeczywistym sprawcą był holenderski okręt podwodny patrolujący wzdłuż wybrzeża Borneo. Drugi okręt podwodny tej samej bandery K-16 zaatakował ponownie tej samej nocy, posyłając na dno japoński niszczyciel Sagiri. Sukces ten jednak nie przeszedł bezkarnie i okręt podwodny został zatopiony w drodze powrotnej przez ścigające go niszczyciele japońskie.
Dnia 24 grudnia 1941 roku konwój japoński dotarł mimo poniesionych strat do miejsca przeznaczenia i rozpoczął desant zmierzający do opanowania miasta i portu Kuching, największego ośrodka północnej części Borneo, należącej do Wielkiej Brytanii. 20 łodzi desantowych wypełnionych żołnierzami japońskimi wpłynęło do ujścia szerokiej rzeki Santubong, dostępnej nawet dla średniej wielkości statków morskich, kierując się w stronę miasta położonego w odległości kilkunastu kilometrów od morza. Tutaj jednak spotkała Japończyków niespodzianka w postaci celnego, choć niezbyt silnego ognia artyleryjskiego. Kamata, skulony na dnie łodzi wraz z 23 innymi żołnierzami, znów nie mógł dojrzeć śladu nieprzyjaciela. Po obu stronach wielkiej rzeki widniała tylko zwarta masa brudnej zieleni. 4 łodzie desantowe zostały trafione i poszły na dno, lecz reszta parła niepowstrzymanie pod prąd. Do celu dotarło wreszcie 13 łodzi, które wysadziły planowo oddziały desantowe w okolicach miasta. Kamata skoczył lekko z łodzi na piasek plaży i szybko rozejrzał się dookoła. W najbliższej okolicy panował zupełny spokój. Po drugiej stronie szerokiego nurtu rzeki Santubong widniało w odległości paru kilometrów rozległe, lecz luźno zabudowane miasto Kuching. W kilku miejscach wznosiły się w górę wysokie słupy czarnego dymu. Gwałtowna strzelanina zwróciła jednak uwagę Kamaty na bliższą okolicę, gdzie z gęstej roślinności podzwrotnikowej wyglądały dachy jakichś domów. Dowodzący plutonem porucznik Taguchi wydał gardłowym głosem kilka rozkazów. Żołnierze cesarza Japonii rozsypali się sprawnie w tyralierę i ruszyli krótkimi skokami wzdłuż drogi prowadzącej w głąb dżungli. Znów krótka komenda i cała tyraliera przypadła do ziemi. Kamata legł nieruchomo z kolbą karabinu przyciśniętą do ramienia, lecz ogarniało go coraz większe podniecenie. Za chwilę, po raz pierwszy w życiu, znajdzie się twarzą w twarz z wrogiem. Młody Japończyk miał wreszcie możliwość wziąć udział w walce, o jakiej poprzednio marzył, podziwiając czyny samurajów opiewane w licznych wierszach, których uczył się w szkole na pamięć. Strzelanina ucichła i pluton ponownie ruszył naprzód. Za zakrętem drogi ujrzano ciała kilku żołnierzy japońskich. To trzeci pluton, który wylądował przed nami, powiedział obojętnie sierżant, zwracając się do Kamaty. Poznaję kaprala Izukę.
Jeszcze kilkadziesiąt kroków i oto oni, wrogowie. Było ich 6 czy 7. Leżeli nieruchomo w poprzek drogi i w jej pobliżu. Obok stał porzucony karabin maszynowy. Kamata pochylił się, mieli na głowach turbany. Od ich zastygłych, woskowych twarzy odcinały się gęste, czarne brody. Na oliwkowo-zielonych mundurach błyszczały złote guziki. Kamata odciął nożem jeden z nich. Na pamiątkę. Na guziku widniał herb podpierany przez dwa dziwne zwierzęta. Nad herbem wielka korona. Kamata zaczął gorączkowo przypominać sobie. Ależ tak, odwiedziny u ciotki w Nagasaki, oglądanie obcych konsulatów. Oczywiście, herb Wielkiej Brytanii. Ale ci ludzie to przecież nie Anglicy. Co oni tu robili? Jeszcze raz spojrzał na poległych. Zauważył teraz dopiero jednego z nich. Jasnorude włosy, krótko przystrzyżone wąsy, twarz rażąco biała. Obok sztywna, okrągła czapka, na ramieniu trupa złote gwiazdki oficerskie. Tak, to Anglik, ale ci pozostali? Podpułkownik Lane zdjął czapkę i otarł spocone czoło. Co za upał! Obrona imperium, misja białego człowieka, myślał z goryczą. Kolonia większa obszarem od Anglii i Szkocji razem wziętych, a trzeba jej bronić jednym batalionem hinduskim. No i jeszcze ten oddział tubylczy Sir Brooka, białego Radży Sarawaku, dobry tylko do parady. Oficer podniósł lornetę do oczu i spojrzał na odległe morze. O mile od ujścia rzeki spoczywały zakotwiczone transportowce. Dalej krążyło parę smukłych niszczycieli. Od statków oderwało się kilka ciemnych punktów i skierowało w stronę lądu, pozostawiając za sobą białe smugi. Wciąż jeszcze lądują. Lane zaklął. Pomyśleć, że w tej chwili w starej, wesołej Anglii kończą się przygotowania do święta Bożego Narodzenia. Piecze się indyki, gotuje okolicznościowy pudding, stroi choinki. Happy Christmas! Tymczasem on, dowódca drugiego batalionu 15. Pułku Pendżabów, ma stawiać opór inwazji japońskiej, nie mogąc liczyć na żadną pomoc. Komunikaty radiowe są złe, coraz to gorsze. Flota amerykańska i angielska otrzymały ciężkie ciosy, może decydujące. Z Malajów, Filipin, Hongkongu wiadomości coraz bardziej pesymistyczne. Meldunki otrzymywane od własnych dowódców kompanii drogą radiową również nie są pocieszające. Sierżant Kapur znów biegnie z radiostacji. Ser, meldunek od kapitana Jonesa.
Działa i moździerze nad rzeką umilkły, łączność telefoniczna i radiowa z ich stanowiskami przerwana. Japończycy wylądowali po obu stronach Kuching i ich patrole dotarły na ulice miasta. Strzelanina pod pałacem Maharadży. A więc sforsowali zaporę ogniową na rzece. Zamaskowane działa zostały widocznie zlokalizowane i zdobyte. Kuching leży na tyłach głównych sił batalionu. Należało podjąć decyzję. Podpułkownik Lane spojrzał na swego sierżanta. Twarz Kapura, zasłonięta niemal całkowicie gęstym, czarnym zarostem, przytykanym już nitkami siwizny, była niewzruszona, lecz w jego wielkich oczach widać było wyraźny niepokój. Góral z Pendżabu pozostawał już 30 lat w służbie brytyjskiej i nauczył się w niej, że jak Allah w niebiosach, tak na ziemi król angielski jest wszechpotężnym panem. Obecnie to pojęcie zaczynało się chwiać i kruszyć. Potężna Anglia, tak potężna, że od wielu, wielu lat wszelkie bunty, jakie w jego ojczyźnie wybuchały przeciwko białym panom, musiały zakończyć się okropną, krwawą klęską, teraz najwyraźniej brała w skórę. I od kogo? Od Azjatów, od tych małych, skośnookich, żółtoskórych ludzi, których widywał w Indiach jako drobnych kupczyków. Lane powziął już postanowienie. Postąpi tak, jakby postąpił na jego miejscu każdy oficer brytyjski. Podpułkownik był dumny ze swego batalionu dowodzonego i szkolonego przez niego już od lat, złożonego z wysoce zdyscyplinowanych zawodowych żołnierzy. Przede wszystkim należało uratować tę jednostkę dla Anglii. Sierżancie, nadajcie radiogram do wszystkich dowódców kompanii. Wykonać plan generalnego odwrotu na południe. Sierżant zasalutował i odszedł w milczeniu. Podpułkownikowi Lane'owi nie udało się jednak ostatecznie uratować swego batalionu. Dzielni żołnierze z Pendżabu przeszli wprawdzie setki kilometrów przez niezbadane dżungle wnętrza Borneo, stoczyli liczne walki i dotarli na południowe wybrzeże tej wielkiej wyspy, lecz możliwości dalszej ewakuacji zostały udaremnione przez flotę japońską, która panowała już w tym okresie niepodzielnie nad morzem. Resztki batalionu skapitulowały w 10 tygodni po opisanych wyżej wydarzeniach. Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl.